Co by było, gdybym powiedział wam, że wszystko, w co wierzyliście przez trzydzieści lat, to kłamstwo? Anna była pewna, że jej mąż Aleksandr był ideałem mężczyzny. Lojalnym, kochającym, oddanym. Przez trzy dekady budowali razem życie pełne wzajemnego szacunku i miłości. Mieszkali w spokojnej dzielnicy, gdzie każdy znał każdego, gdzie plotki roznosiły się szybciej niż wiatr, ale o nich nigdy nie było co mówić. Aleksander Kowalski, szanowany prawnik, wzorowy mąż, człowiek bez skazy. Historie, które tu opowiadamy, są dla tych, którzy nie boją się prawdy. Zanim więc przejdziemy dalej, nie zapomnijcie subskrybować kanału, postawić lajka i przygotujcie się na napisanie swojej opinii w komentarzach, bo na pewno będzie wam potrzebna. A my kontynuujemy. W tamten czwartkowy poranek Anna sprzątała garderobę męża, gdy w kieszeni eleganckiej marynarki znalazła drogą złotą zapalniczkę z wygrawerowanymi inicjałami A E. Choć Aleksandr nigdy nie palił. Przedmiot był ciężki, kosztowny, wyraźnie osobisty. Gdy pokazała mu znalezisko przy kolacji, wzruszył ramionami z nonszalancką miną. Dostałem od klienta w podzięce za wygraną sprawę. Zapomniałem o niej całkowicie. Głos miał spokojny, ale unikał jej wzroku, co było u niego nietypowe. Anna próbowała się uspokoić, mówiąc sobie, że to rzeczywiście nic dziwnego. Aleksandr często otrzymywał prezenty od wdzięcznych klientów. Ale coś w jego tonie, w sposobie, w jaki zbyt szybko zmienił temat, sprawiło, że po raz pierwszy w trzydziestoletnim małżeństwie zaczęła wątpić. Była to ledwie dostrzegalna rysa na szkle ich idealnego związku, ale Anna poczuła ją jak ukłucie. Tamtej nocy długo leżała bez snu, wpatrując się w sufit i zastanawiając się, dlaczego zapalniczka wygrawerowana była inicjałami A E, podczas gdy jej mąż podpisywał się zawsze jako A K, Aleksander Kowalski. Kim był tajemniczy A E? I dlaczego to pytanie sprawiało, że serce biło jej szybciej ze strachu, którego nie potrafiła nazwać? No, dziwności zaczęły się mnożyć jak kropki deszczu przed burzą, a Anna, wcześniej ślepa na niepokojące szczegóły, teraz dostrzegała każdy z nich z bolesną klarownością. Tajemnicze telefony, które Aleksandr odbierał w łazience, szeptem zamykając za sobą drzwi. Niewyjaśnione wydatki na stacjach benzynowych, choć rzadko jeździł samochodem, twierdząc, że woli komunikację publiczną.
Długie spotkania z klientami w weekendy, które wcześniej przyjmowała bez pytań, teraz wydawały się podejrzanie częste. Gdy Anna delikatnie pytała o te sprawy, Aleksandr odpowiadał z rosnącą irytacją. Stajesz się zbyt podejrzliwa, Anno. To nie w porządku w małżeństwie. Małżonkowie powinni sobie ufać. Jego słowa brzmiały logicznie, ale sposób, w jaki je wypowiadał, to z lekkim drżeniem w głosie, z oczami unikającymi jej wzroku, tylko pogłębiał jej niepokój. Gaslighting w najczystszej postaci, choć Anna nie znała jeszcze tego terminu. Przełomowy moment nastąpił w środę, gdy Aleksandr oznajmił, że ma pilne spotkanie z nowym klientem u radcy prawnego Marcinkowskiego. Sprawa może potrwać do późna, dodał, całując ją na pożegnanie. Gdy tylko wyszedł, Anna zadzwoniła do kancelarii. Przepraszam, pan Marcinkowski dziś nie pracuje. Wyjechał na tygodniowy urlop do Zakopanego. Usłyszała miły głos sekretarki. Położyła słuchawkę drżącymi rękami. Skłamał. Po raz pierwszy w trzydzieści lat małżeństwa przyłapała go na jawnym kłamstwie. Ale to było dopiero początek. Zadzwoniła do dwóch przyjaciół Aleksandra, którzy rzekomo mieli potwierdzić jego wersję wydarzeń. Obaj kłamali równie gładko. Kryją go bez wahania. Była to zorganizowana zmowa milczenia. Czy wiecie, dlaczego dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi nigdy nie dociera do prawdy w związkach? Bo boją się tego, co mogą znaleźć. Ale Anna w tym momencie przestała się bać. Chciała wiedzieć wszystko, bez względu na konsekwencje. Strach ustąpił miejsca zimnej determinacji. W sobotę, gdy Aleksander wyszedł do sklepu po gazety, Anna przeszukała jego rzeczy z metodycznością śledczego. W portfelu za dokumentami znalazła starą, pożółkłą fotografię. Aleksandr z obcą kobietą o ciemnych włosach i dwójką dzieci nad jeziorem. Wszyscy się uśmiechali, wyglądając jak szczęśliwa rodzina. Na odwrocie znajdowała się data. Lato tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy nad Mazurami. Napisane ręką, której nie rozpoznawała. Anna pamiętała tamto lato doskonale. Aleksander miał wtedy intensywny projekt w kancelarii i często zostawał po godzinach, wracając do domu zmęczony i milczący. Okazało się, że projekt polegał na budowaniu drugiego życia z inną kobietą. W teczce z dokumentami osobistymi, którą Aleksandr trzymał w zamkniętej szufladzie biurka, Anna odkryła prawdziwą skalę oszustwa. Akt ślubu z Heleną Kowalską z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego, pięć lat przed ich własnym ślubem. Dokumenty adopcyjne dzieci Michała i Katarzyny. Polisy ubezpieczeniowe na życie z Heleną jako beneficjentką.
Druga książeczka oszczędnościowa w innym banku, o której Anna nigdy nie słyszała. Każdy szczegół układał się w przerażający mozaikę systematycznego kłamstwa. Anna siedziała w pustym domu, otoczona dowodami zdrady, czując, jak jej dotychczasowe życie rozpada się jak domek z kart. Trzydzieści lat małżeństwa, które okazało się być tylko połową prawdy. Oto, czego nikt wam nie powie o zdradzie. To nigdy nie jest spontaniczne. To zawsze przemyślany, zimny plan, rozciągnięty na lata. I teraz rozumiała, że była tylko częścią tego planu, nieświadomą aktorką w spektaklu, w którym główną rolę grał mężczyzna, będący mistrzem manipulacji. Następnego dnia Anna udała się pod adres, który znalazła w notatniku męża. Ulica Słoneczna dwadzieścia trzy. Piękny dom z ogrodem, różami przy bramce i tabliczką Rodzina Kowalskich. Gdy zbliżyła się do okna salonu, świat stanął w miejscu. Aleksandr siedział przy stole z kobietą o ciemnych włosach, tą samą z fotografii, tylko starszą i nastoletnią dziewczyną. Śmiali się, jedząc niedzielny obiad. Normalna, szczęśliwa rodzina, której istnienia Anna nie podejrzewała przez trzydzieści lat. Cofnęła się, czując, jak nogi się pod nią uginają. Po raz pierwszy w życiu zrozumiała, co oznacza wyrażenie grunt usuwa się spod nóg. Ale najstraszniejsze odkrycie czekało ją jeszcze w poniedziałek, gdy zadzwoniła do swojej szkolnej przyjaciółki Barbary, która od lat pracowała w Urzędzie Stanu Cywilnego. Barbo, potrzebuję twojej pomocy. To bardzo pilne, powiedziała drżącym głosem. Po godzinie miała odpowiedź, która przekreśliła jej całe życie. Aleksandr rzeczywiście był już żonaty, gdy się z nią pobrał. Ich małżeństwo było nieważne od początku, fikcją prawną, która pozwalała mu utrzymywać dwie rodziny jednocześnie. Przez trzydzieści lat była tylko kochanką, nie wiedząc o tym, ale teraz wiedziała wszystko. I teraz nadszedł czas na działanie. Czas na sprawiedliwość, której nie będzie łagodna. Helena nie była jedyną oszukaną kobietą. Anna też była ofiarą, ale w przeciwieństwie do Heleny, Anna nie zamierzała pozostać ofiarą na zawsze. Anna spędziła następne dni jak detektyw, rekonstruując skomplikowany mechanizm oszustwa, który Aleksandr perfekcyjnie opanował przez trzy dekady. Prawda okazała się jeszcze bardziej przerażająca, niż mogła sobie wyobrazić. Jego zdolność do prowadzenia podwójnego życia graniczyła z geniuszem psychopaty. Kalendarze, rachunki, notatki – wszystko nabrało nowego, złowieszczego znaczenia. Wyjazdy służbowe w każdy drugi weekend pokrywały się idealnie z wizytami u drugiej rodziny.
Konferencje prawnicze w Gdańsku oznaczały wakacje z Heleną i dziećmi nad morzem. Nadgodziny w kancelarii były kłamstwem skrywającym drugie małżeństwo, drugi dom, drugie życie. Finansowy aspekt oszustwa okazał się mistrzowsko zaplanowany. Aleksandr prowadził dwa konta bankowe w różnych oddziałach, dwie książeczki oszczędnościowe, dwie polisy ubezpieczeniowe. Jego pensja prawnika była wystarczająco wysoka, by utrzymać dwa gospodarstwa domowe, ale wymagało to precyzyjnego planowania każdej złotówki. Anna znalazła jego notatnik z dokładnymi wyliczeniami, ile przekazać Annie na prowadzenie domu, ile zostawić dla Heleny, ile odłożyć na wakacje z każdą z rodzin. Najbardziej przeraziła ją jednak zimna kalkulacja w każdym szczególe. Aleksandr kupował identyczne prezenty na urodziny i święta. Jedną biżuterię dla Annie, drugą dla Heleny. Te same kwiaty w te same rocznice, te same słowa miłości, wypowiadane z taką samą czułością do dwóch różnych kobiet. Nawet jego pieszczotliwe słówka były duplikowane. Moja jedyna, mówił do obu żon z równym przekonaniem. Logistyka kłamstw wymagała niezwykłej pamięci i organizacji. Aleksandr prowadził dwa oddzielne kalendarze. Pamiętał o dwóch zestawach przyjaciół, dwóch rodzinach teściów, dwóch zestawach planów na przyszłość. Gdy Anna chorowała, udawał troskliwego męża. Gdy Helena potrzebowała pomocy, był równie oddanym partnerem. Gdy dzieci z drugiej rodziny kończyły szkołę, świętował ich sukcesy z takim samym entuzjazmem, jak gdyby to były jego jedyne dzieci. Posłużył się nawet różnymi wersjami swojej biografii. Ani opowiadał, że jego rodzice zmarli w wypadku samochodowym, gdy miał dwadzieścia lat. Helenie mówił, że są za granicą i rzadko się kontaktują. Dwóm różnym kobietom serwował dwie różne wersje swojej przeszłości, dostosowane do tego, co każda chciała usłyszeć. Ona spojrzała na swoje odbicie w lustrze i nie rozpoznała siebie. Zamiast złamanej kobiety patrzyła na nią furia z lodowatymi oczami. Wczoraj umarłam i narodziłam się na nowo, pomyślała. Teraz opowiem wam historię nie o tym, jak mnie zdradzono, ale o tym, jak odzyskałam wszystko, co mi odebrano. I o tym, jak mężczyzna, który przez trzydzieści lat grał Boga w życiu dwóch rodzin, sam stanie się ofiarą własnej gry. Anna już nie była naiwną żoną, która wierzyła w bajki o idealnym małżeństwie. Stała się kimś znacznie bardziej niebezpiecznym, kobietą, która poznała prawdę i postanowiła użyć jej jako broni. Aleksandr stworzył sobie dwa światy. Teraz Anna zamierzała je oba zburzyć, metodycznie i bezlitośnie. Anna nie działała w gniewie. Działała w lodowatym spokoju kobiety, która w końcu poznała prawdę i postanowiła z niej skorzystać.
Przez trzy tygodnie przygotowywała swój plan zemsty z precyzją chirurga. Aleksandr stworzył sobie dwa światy przez trzydzieści lat. Teraz Anna zamierzała je oba zburzyć w jeden dzień. Pierwszym celem była jego kancelaria. Anna zebrała wszystkie dokumenty dowodzące jego bigamii i oszustw finansowych. Zrobiła kopie i wysłała je bezpośrednio do Okręgowej Izby Radców Prawnych wraz z szczegółowym listem opisującym jego przestępstwa. Prawnik, który łamie prawo w tak fundamentalny sposób, nie mógł dalej praktykować zawodu. Następnie skontaktowała się z Urzędem Skarbowym. Aleksandr przez lata ukrywał dochody, prowadząc podwójną księgowość dla swoich dwóch rodzin. Anna dostarczyła urzędnikom kompletną dokumentację jego malwersacji finansowych. W kraju, gdzie uchylanie się od podatków było traktowane bardzo surowo, czekały go nie tylko wysokie kary, ale i możliwe postępowanie karne. Ale Anna nie zamierzała się ograniczać do instytucji państwowych. Przygotowała szczegółowy list opisujący całą historię i rozesłała go do wszystkich przyjaciół i znajomych Aleksandra, tych z obu światów. Każdy kolega z kancelarii, każdy sąsiad, każdy członek towarzystwa prawniczego otrzymał kopię prawdy o człowieku, którego szanowali przez lata. W środę rano Anna zadzwoniła do Heleny. Dzień dobry, nazywam się Anna Kowalska. Jestem żoną pani męża. Musimy porozmawiać. Helena najpierw nie wierzyła, potem płakała, na koniec zgodziła się na spotkanie. Okazało się, że Anna nie była jedyną oszukaną. Helena też żyła w kłamstwie, nie wiedząc o istnieniu drugiej żony. Kobiety postanowiły działać razem. Helena wniosła pozew o unieważnienie małżeństwa i alimenty za trzydzieści lat oszustwa. Anna zażądała odszkodowania za bezprawne wykorzystywanie jej majątku do finansowania drugiej rodziny. Razem złożyły doniesienie o bigamii w prokuraturze. Gdy Aleksandr wrócił do domu w czwartek wieczorem, zastał Annę siedzącą przy kuchennym stole z kopią wszystkich dokumentów rozłożonych przed sobą. Twoje dwa światy właśnie się zderzyły, powiedziała spokojnie. Izba radców dostała dziś dokumenty. Urząd Skarbowy też. Helena również już wie. Twoi koledzy z kancelarii dostaną jutro rano szczegółowy opis twojej drugiej natury. Aleksandr próbował tłumaczyć, błagać, obiecywać. Mówił o miłości, o błędach, o możliwości rozpoczęcia wszystkiego od nowa. Ale Anna słuchała jego słów z tym samym wyrazem twarzy, z jakim słucha się prognozę pogody. Trzydzieści lat kłamstw nie da się wymazać przeprosinami, odpowiedziała, i nie zamierzam nawet próbować.
W piątek rano Aleksandr został zawieszony w prawach wykonywania zawodu. W poniedziałek otrzymał wezwanie z Urzędu Skarbowego. We wtorek Helena złożyła pozew rozwodowy. W środę Anna wniosła sprawę o odszkodowanie. W czwartek prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie bigamii. W ten sposób mężczyzna, który przez trzydzieści lat był panem dwóch światów, w jeden tydzień stracił wszystko. Pracę, reputację, obie rodziny, szacunek społeczny i większość majątku na prawników i kary. Anna kupiła sobie bilet w jedną stronę nad morze. Dlaczego porażka jest kluczem do sukcesu? Bo czasami trzeba stracić wszystko, by w końcu odnaleźć siebie. A co by zrobili na jej miejscu? Napiszcie w komentarzach.